Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i przynoszę Państwu dzisiaj najnowszy katalog Lidla, z którego oferta pojawi się w sklepach już w najbliższy poniedziałek. Nie da się nie zauważyć, że tematem przewodnim są w nim walentynki, do których zostało nam jeszcze trochę czasu, ale można się już powoli przygotowywać. Przygotowywać się mogą też śpiochy, bo w ofercie pojawi się spora kolekcja pościeli. Tradycyjnie znajdziemy w niej także odzież i wiele innych produktów, które wzbudzą zainteresowanie łowców promocji i okazji. Luty to także zazwyczaj najchłodniejszy miesiąc w roku. Przynajmniej tak mówią przysłowia. Jestem więc pewien, że już dzisiaj w okolicznościach powrotu chłodów przydadzą się Państwu życzenia słonecznego dnia i ciepłe pozdrowienia. Życzę więc dużo słońca, ale przede wszystkim proszę też pamiętać, wychodząc na dwór, aby nie zapomnieć o czapce i rękawiczkach. Zapraszam do przejrzenia oferty i mam nadzieję, że w najbliższych dniach spotkamy się na zakupach w sklepie i ponownie na kanale Gazetki i Promocje. Do zobaczenia zatem i miłego dnia.